Cześć moi drodzy, witam Was w następnym wideo na moim kanale. Dzisiaj wideo poświęcone aplikacji Nexo Unlock the Power of Your Crypto, czyli odblokuj moc swoich kryptowalut. No i moi drodzy, jeśli chodzi o tę aplikację, jest ona bardzo podobna w użyteczności do aplikacji Celsius, jeśli takiej używaliście. Mamy kilka tutaj zasadniczych możliwości, ale zacznijmy może od bonusu, który dają nam na start, czyli dwadzieścia pięć dolarów. Żeby oczywiście zebrać ten bonus, należy się zarejestrować z linku, który znajdziecie właśnie w opisie tego wideo. Dzięki temu, że użyjecie tego reflinku, będziecie mogli właśnie skorzystać z tej promocji. A mianowicie, jeśli chodzi o samą promocję, no to wystarczy oczywiście tak: rejestracja, weryfikacja K Y C, czyli po prostu dowodem, dokumentem jakimkolwiek innym tożsamości, a następnie zrobienie depozytu na kwotę minimalną stu dolarów, gdzie należy tą kwotę utrzymać przez trzydzieści dni, gdzie po tym okresie trzydziestu dni dostajecie dwadzieścia pięć dolarów właśnie od Nexo w postaci bitcoina. Ja sobie do tego celu kupiłem właśnie B N B za kwotę sto dwadzieścia pięć dolarów, zasiliłem konto Nexo, co za chwilę Wam tutaj pokażę. Dobra, także moi drodzy, ja już przejdę do następnej zakładki. Jestem już tutaj zalogowany i zobaczcie, tak jak Wam tutaj wspominałem, zasiliłem sobie konto B N B. Właśnie mam tutaj zero przecinek trzy B N B, co jest warte na chwilę obecną sto dwadzieścia dwa dolary dziewięćdziesiąt centów. W momencie, kiedy to kupowałem, było akurat warte sto dwadzieścia pięć dolarów. No i pamiętajcie, że przez trzydzieści dni ta kwota nie może Wam tutaj spaść poniżej stu dolarów, wtedy dostaniecie ten bonus. Więc tutaj, moi drodzy, macie dwa rozwiązania: albo doładujecie sobie konto kwotą stu dolarów w jakiejś kryptowalucie, wtedy sobie pilnujecie, żeby to nie spadło poniżej tej wartości, albo najlepiej sobie doładować sto pięćdziesiąt czy tam dwieście dolarów, albo ładujecie sobie konto właśnie na równe sto dolarów za pomocą stablecoina. Zobaczmy, jakie stablecoiny tutaj można dodać. Ja sobie w tej chwili odkliknę to Hide Zero Balance Asset, żeby zobaczyć, jakie kryptowaluty tutaj stablecoiny są dostępne. Mamy Bitcoina, Ethereum, Nexo Token, X R P, Tether, U S D Coin, Pax Dollar, True U S D, D A I, U S D, Euro, G B P trzy Fund, Bitcoin Cash, Litecoin, E O S, B N B, Stellar, Pax Gold, Chainlink, Tron, Cardano, Polkadot, Dogecoin, Axie Infinity, Polygon, Uniswap, Solana, Avalanche, Terra, Fantom, Terra U S D T i Cosmos. Także jak widzicie, mamy dość sporo tutaj kryptowalut, no i sporo samych stablecoinów. Także choćby nawet Terra U S D T, którego przelanie Was nie będzie Was kosztowało jakiejś fortuny, jeśli chodzi o prowizję. Więc moi drodzy, możecie właśnie sobie tutaj przelać bezpośrednio stablecoina, no i wtedy nie macie obawy, że ta wartość Waszego konta spadnie poniżej tych stu dolarów. No ja sobie akurat do tego celu przelałem tutaj B N B, ale dla mnie to nie jest problem, że jeśli będzie spadało poniżej stu dolarów, no to ja sobie po prostu doładuję tego B N B jeszcze w jakiejś tam większej kwocie, ponieważ mam go trochę tutaj odłożonego w wolnej środkach. Moi drodzy, co więcej, jeśli chodzi tutaj o samą aplikację Nexo, mamy możliwość borrow, pożyczać, aczkolwiek osobiście odradzam pożyczania krypto, jeśli nie jest to potrzebne. Mamy oczywiście tutaj możliwość repay, czyli spłaty, mamy możliwość zamiany, czyli exchange, czyli możecie sobie na przykład też przelać Litecoina, zamienić go na stablecoina. Taka też możliwość tutaj istnieje. No i oczywiście mamy możliwość zarabiania na kryptowalutach i stablecoinach. Zobaczcie, na każdej kryptowalucie, czy też po prostu stablecoinie macie napisane earning up to eight percent, tutaj macie dwanaście procent, czyli dwanaście procent, tutaj macie trzydzieści sześć procent aż na Axie Infinity, Polkadot piętnaście procent, no i tutaj Terra U S D T, czyli stablecoin macie dwadzieścia procent, więc zobaczcie, macie stablecoina, chcecie zarabiać dwadzieścia procent rocznie, żaden problem jest, to rozwiązanie naprawdę tutaj jest dobre. Dobra, kliknijmy tutaj earning up to twenty percent i zobaczmy, co tutaj mamy napisane. No i oczywiście buy Terra U S D T and start earning. Ja akurat w tej chwili Terra U S D T nie mam na tym koncie. No i mam tutaj czternaście procent na Flex Terms. Flex zazwyczaj są takie, że możecie w dowolnej chwili po prostu wypłacić bez żadnej blokady. No i tutaj Loyalty Level Base Savings Interest Rate, czyli to jest czternaście, w zależności od poziomu, który tutaj posiadamy, czyli Nexo Loyalty Levels, mamy Base, Silver, Gold i Platinum, no to takie też tutaj naliczenia będą, czyli zaczynamy od czternastu, możliwe jest zdobycie do dwudziestu tutaj procent. No i oczywiście zależne jest od tego, ile Nexo mamy tutaj w portfelu. Nie są to duże poziomy, także myślę, że śmiało możecie sobie zaupgrade'ować, jeśli będziecie z tego korzystać, nawet na Platinum. Wróćmy jeszcze tutaj do tego, spójrzmy może na to, co tutaj mamy, jeszcze tą trzecią opcję. Savings Interest Preference, mamy tutaj Earn in Nexo Tokens, ja sobie tutaj tak ustawiłem, no ale mamy oczywiście możliwość zarabiania również Interest Paid Out in the same currency, czyli po prostu w tej samej kryptowalucie, którą akurat stake'ujemy, że też dajemy tutaj akurat na tym portfelu Nexo, czyli jeśli mamy Terra U S D i chcemy zarabiać Terra U S D, no to wybieramy sobie wtedy tą opcję pierwszą, a jeśli chcemy zarabiać tokeny Nexo, no to wtedy mamy bonus aż do dwóch procent więcej. No i oczywiście zarabiamy sobie tokeny Nexo za to, że tam stake'ujemy, powiedzmy to w przenośni właśnie te Terra U S D, czy to po prostu jakąkolwiek inną kryptowalutę. Dobra, także moi drodzy, jeśli chodzi tutaj o samo Nexo, no to mamy tutaj jeszcze opcję Void, ale jest w tej chwili jeszcze niedostępna, jest to Futures, czyli po prostu jest ona w planach do dodania. Cały portfel jest tutaj bardzo przyjemny w użytkowaniu, zarówno sama platforma właśnie na stronie W W W, jak i aplikacji na telefon. No i mamy tu jeszcze oczywiście możliwość zarabiania na polecanie. Jest tutaj taki presence, gdzie mamy Refer a Friend, bądź zjeżdżamy tutaj na sam dół i mamy tutaj też taką zakładkę Invite Friends and Earn Bitcoin. Mamy tutaj kilka opcji a propos właśnie dzielenia się naszym linkiem, copy U R L, czyli po prostu skopiowanie go do schowka, wtedy wklejenie wiadomość bądź gdziekolwiek indziej, bądź po prostu bezpośrednio wklejenie go na Facebooka, czy po prostu na Twitterze. Spójrzmy, jak wygląda gotowy post na Twitterze. Join Nexo and get twenty-five in Bitcoin. With Nexo you can earn up to twenty percent on crypto and stablecoins. No i to możemy sobie tweetnąć od razu i wtedy od razu taki post gotowy leci na naszego Twittera, czy też po prostu Facebooka. Na sam koniec przejdźmy jeszcze do CoinMarketCap. W osobnej zakładce mamy właśnie token Nexo, obecnie jest w rankingu na siedemdziesiątym ósmym miejscu, więc naprawdę tutaj ładnie i obecna jego cena jest po dwa dolary i pięć centów. Spójrzmy tutaj na roczny wykres, jeśli chodzi o tą kryptowalutę. No i zobaczmy tutaj A T H mieliśmy prawie na czterech dolarach. No tych czterech dolarach, jak widzimy, tutaj nie przebiło, aczkolwiek i tak naprawdę ładny wynik. Obecnie mamy pięćdziesiąt procent, jeśli chodzi o samego A T H, czyli mamy dwa dolary pięć centów. Tutaj najmniejszy poziom w ostatnim roku to był dolar dwadzieścia jeden centów, więc to tak naprawdę nie jesteśmy wysoko właśnie od momentu najniższego, czyli all time low. Także moi drodzy, myślę, że warto też przyjrzeć się właśnie tej kryptowalucie i mieć ją w swoim portfolio, tym bardziej, że sama aplikacja tutaj Nexo, jak i portal naprawdę prężnie się rozwijają. Także moi drodzy, tyle jeśli chodzi o platformę Nexo. Pamiętajcie o subskrypcji kanału, łapce w górę oraz pozostawieniu komentarza pod tym odcinkiem. Także trzymajcie się, na razie.